Siema widzowie, ja jestem Pain, a to jest czwarty odcinek ze serii Starożytny Kraj, Starożytna Kraina. Dzisiaj się, dzisiaj będzie bardzo dużo do, do pokazania. Rozdzielę to na dwa odcinki, więc nie musimy się spieszyć. Yy, dobra. No, tutaj. Okej. Gra, dźwięki z gry są w porządku. Mm, to jest pierwsza budowla, która stanęła w, w grodzie. Mm, bardzo, bardzo długo ją budowałem. Mm, tutaj takie wejście jest fajne, tutaj pochodnie, takie murowy, murowy, hmm, koblowy murek, o tutaj schodeczki z drewna. Wchodzimy do środka, to jest pierwsze pięterko. I tak. <clears throat> Mm. Dobra. Yy. Wchodzimy na górę. Wchodzimy, wchodzimy i jesteśmy w domku. Tu jest taki, taka odznaka jakby walecznych rycerzów. Tutaj wchodzimy, wchodzimy. Tutaj jest kuchnia. Yy, wiadomo, każdy sobie siada, je. Można coś zjeść, wypić. Duży stół, duża kanapa, jaki duży pokój. Tutaj kuchenka. I proszę nożyki, żeby ładnie wszystko było pokrojone. Drzwi są otwarte, teraz zamykamy. To jest następny pokój. To ja sam będę mus-, musiał go sobie urządzić, bo myślę, że ja sobie go zajmę. Tutaj dużo kwiatów doszło, doniczki ładne są. Łóżko z pięknym widokiem na gród, na mur, na słoneczko. I tutaj tak, garderoba, garderoba z dwoma skrzyniami. Tak jest. Mm, tutaj budynek jest y, bardzo ładnie. To jest taki motyw gołej ściany i trochę drewna, tak żeby było średniowiecznie. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. To samo co w poprzednim. Kwiatuszki, łóżeczko z pięknym widokiem. Tutaj obraz. Wielki władca na tronie i kominek. Kominek sobie. Wychodzi, wychodzi do wielkiego komina. Ładnie, żeby dodać jeszcze lepszego klimatu. I następne okieneczko. Tutaj sobie jest okieneczko i kwiatuszki. Dobrze, przechodzimy dalej. To jest już tak naprawdę ostatni pokój. Tutaj miecz, on jest cheatowany, nikt go takiego nie będzie używał, ale dobrze. No i skrzynia na uzbrojenie.
Tutaj też widoczek ładny. Wchodzimy. Kolejna garderoba, tak jest, na, na ubrania i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, tutaj się kończy. Ja na koniec odcinka wejdę na Game Moda i pokażę, jak to wszystko wygląda. Wygląda no z daleka, jak to pięknie, jak to pięknie się prezentuje. Chyba drzwi nie zamknąłem, tak? Właśnie, trzeba zamknąć drzwi, dobra. Teraz tak, zrobiłem małe, skromne wejście do kopalni. Takie osoby jest, już tabliczki zapomniałem dać, ale dobra. Do kopalni będziemy schodzić, bo nic się nie zmieniło. Tak naprawdę. Mhm. Więc pomyślałem sobie, że skończę, nagram odcinek jeszcze dzisiaj go dam. Dobrze, a tutaj jest magazyn ładnie wystrojony. Magazyn jest ogromny. O, wielki ogrom pracy miałem przy magazynie, naprawdę. Yy, magazyn budowałem jakieś dwa dni. Yy, I tak. Tu jest yy, magazyn z koblem, jest oznaczony nawet tabliczką. Wchodzimy. Yy, aha, i tutaj nie, nie ma nic praktycznie, ponieważ zajmowałem się cały czas budową magazynu. No, tutaj jest parę y, klocuszków, ale to jest tam nic. Te wszystkie skrzynki będą oczywiście zapełnione. Tutaj jest ich troszkę. No i to jest oto magazyn z koblem. Możemy przejść dalej. Mhm. No, w sumie nie wiem, czy na dwa odcinki podzielę. No ale dobrze, przechodzimy dalej. Tak, takie ładne schodki. Wszystko ładnie ce cegłą jest wypełnione, żeby było tak średniowiecznie. Schodzimy na dół i kuchnia, są kafelki, jest pięknie wszystko. Tutaj jest zlewki są, żeby sobie pomyć. Tutaj jabłuszka, zgniłe mięso od zombiaka. Yy, schabiki, czy tam bepsztyki, marchewki, ziemniaczki, wszystko, wszystko. I tutaj kraty, żeby była wentylacja, żeby jedzonko się nie zepsuło. Oj, katar mam, wybaczcie. Jeszcze trzeba się napić. Dobrze. Idziemy, idziemy. I tak. Tutaj nie dokończyłem. Ale to zaraz tam pójdziemy. Teraz tak. Yy, przyniosłem Enchanting Table z tamtego budynku tutaj. Nawet jest oznaczone. Wchodzimy. Tutaj jest ładnie, mi się wydaje. Ale to już yy, przyjdzie wam do oceny. Mhm. Tak, tutaj zrobiłem przepalarnię. Przepalarnia jest, dużo piecyków, bo wiecie, czasami jest jakieś mm, dwadzieścia staków do przetopienia, to nie będę czekał, nie będę jechał na jednym piecyku, tylko od razu zrobiłem jakieś pięćdziesiąt i od razu to pięknie wygląda. Tak, tutaj przepalarnia. A tutaj wszystko co drewniane, hmm, też w pełni niedokończone, ale dobrze może być. Chodzimy do pierwszego, tak. Tutaj patyki, te, tutaj też nic nie ma. Płoteczki, drabinki. No, to jest wszystko co drewniane. Mm. Tutaj nie wiem jeszcze co tutaj będzie, ale będzie, dobrze. No i tutaj chyba tak samo, tak, dokładnie, no. Także to by było tyle z części drewnianych. Mhm. Dobrze, przechodzimy do kolejnej części magazynu. Y, tutaj postanowiłem zrobić pokój netherowy, lecz y, nie ma tu nic, ponieważ no... Mm, przeznaczyłem Przeznaczyłem po prostu dużo blockstone'a, to jest jasnogłaz na, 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 na inne materiały po prostu. Tak, tu są takie nasionka i tak dalej. Mm, tutaj nic nie ma oczywiście, ale będzie. Nawet drzwi nie zamontowałem. Takie pokoiki małe na magazynek. Tutaj o, a tutaj, a tutaj będą wszystkie surowce, czyli żelazo, złoto, diamenty, piasek, gravel, ziemia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tu jeszcze nie wiem co będzie. Mhm. I tak, słuchajcie, ja krążyłem cały czas po kopalni. Co chwilę jakaś, jakaś opuszczona jaskinia. Naprawdę masa, masa tego było. Mimo że to wszystko w dziesięć minut można pokazać, to ja harowałem przez te cztery pięć dni bez przerwy. Oczywiście tam jedzenie, spanie i tak dalej, ale praktycznie cały czas siedziałem y, tutaj i budowałem, żeby akurat jeszcze dzisiaj nagrać i dzisiaj wam to dać. No tak, obiecałem jeszcze wieżyczki z bramą, z tym, że bramy nie zdążyłem zbudować, ale wieżyczki są, są, są. Może pójdziemy spać, bo te gnidy tam są. I tak. Mm, dobrze. Słuchajcie, ja teraz miałem ogrom pracy i teraz y, dajcie trochę odpocząć. Ja teraz będę miał przerwę jakieś dwa tygodnie i będę coś w tym czasie robił, ale nie będzie to tak, tak dużo jak teraz. Właśnie. No i teraz będziemy sobie szli, szli tam, gdzie są wieżyczki. Słuchajcie, to nie są takie zwykłe wieżyczki, bo one jednak Jakiś... Jakiś mają. Tutaj farmę taką malutką, wiecie. Mm. Będzie inaczej to wyglądało wszystko. Teraz wchodzimy sobie na górę, na górę, na górę. Mhm. Piękny widok. Cholera, mało mam tych. Znowu będzie mi lagować. Dobra. Mm, nie, nie ma zbyt czasu. Ja stąd spadam, naprawdę się spieszę. Yy, no i tak. Wchodzę na Game Moda i wszystko pokazuję tak, jak powinno być. Czyli yy, zaraz.